Witam, jestem Kamo. Pierwszy odcinek z serii, możliwe że serii, lub z po prostu takiego grania. Ze mną jest Zibi, lecz go nie będziecie słyszeć, no bo ja mam taki wolny program. Ale ogólnie, no to się ma Zibi.
No witam cię. Jak się w to gra?
Musisz tak ojechać i musisz zrobić takie coś, że bo i my musimy się tak jakby
O kurde. Zderzyć.
nie, no właśnie nie zdać, tylko musimy zrobić tak, żeby ktoś walnął w linię. Właśnie o tym chodzi, że ten, kto walnął w linię, ten przegrywa.
Kurde. Wygrywa. Dobra, witam was bardzo serdecznie, moi widzowie. Ze mną jest Sebolo.
Siemka. Jestem Kamo.
Kamo? No to Kamo, dobra.
No. <laughs> A ze mną jest Sebolo, jestem Kamo. <laughs>
Dobra. No to więc tak, to jest gra o nazwie Achtung die Kurve 2.
To masz do Polski Ostry Zakręt 2.
Dobra.
Jezu!
Ja nie mogę! Tego... A jest piątka?
Nie, chyba.
Nie, ja widziałem, że jest trójka tylko.
Ja też.
Ja nie mogę. Jak ty to robisz? Nie, bo ja nie umiem grać. Poczekaj. Ja się nauczę grać w to.
<laughs>
Ale będę cię jechał. O, ja nie mogę, jakim cudem? Dobra.
Co ja stworzyłem?
<laughs> Czekaj, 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 czekaj. Ja ci coś fajnego stworzę. Na wizji. Poczekaj, kółeczko. <laughs> Ty dokończ.
Idę.
No, dobra. Poczekaj, puścimy coś. Czekaj. Dobra, zginąłem. Spróbuj tak ładnie zrobić.
Autko!
<laughs> Rysujemy.
Autko bez kamuflażu. Ep, ep. Aha!
O, ja nie mogę.
Dobry jest, nie?
Jaki lewus z ciebie. 10 do 0, poczekaj.
<laughs> Nie.
Wygrałeś.
To serwer.
Ej, gramy na jakimś serwerze, dawaj.
Nie, dawaj tutaj o.
Nie, dawaj na serwerze.
Dobra.
Bo z tobą się nie da grać.
<laughs> O dobra, czekaj, bo są ludzie.
O, o, super. Za 5, 4, 3, 2.
Hej, no to co, lecimy. O Jezu, ile kolorów! Jaki ty jesteś? Aha.
Ja jestem czerwony. Kurde.
Aha, właśnie widzę!
No. <laughs> No właśnie. Mam nadzieję, że mi to fajnie nagra.
Czekaj, o Jezu, a dobra. Wyczyściłem wszystkich.
A ty jesteś jaki kolor?
Niebieski.
Aha, okej, spoko. Będę ci kibicował.
Nie, ja! Jaki Julian!
Poczekaj.
Nie, gówno.
O, ja nie mogę. Ciężka gra. Na początku się ciężko gra.
Mhm. West
Quest 666. 6 6 6 ja.
6, 1,
Quest jakieś jaja.
6, 6, 1. Kurde, jakiś jaj.
O kurde, zabiłem kogoś. Ha, jest boss.
Zabiłem. A siebie zabiłeś. O, jest, mam grube.
Właśnie to jest najgorsze, grube jest straszne. O, ja nie mogę. Jestem nad... Mam dwa zabicia.
A ja mam 5.
Więc spoko. Poprawiłem mój rekord.
Ja mam 5.
Ha.
Ten jak go zjechał. Nie, wygra!
Jest, wygrałem.
No ja mam 5, ja mam 6. Bu, bu, bu!
<laughs> Jestem lepszy od ciebie.
Do czasu.
Mówiłem, jak jest więcej graczy, to wiesz.
Do czasu jesteś lepszy. Do czasu.
Kurde.
Wiem, że do czasu.
Zginąłem na własnym.
No, no, no!
No tak.
Yeah! Tak się gra.
Na filmie to będzie widać. Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośna.
Ja też sądzę.
Ale to mniejsza z tym, to tam.
O, aha, dobra, tutaj jestem. A ja będę taki zygzak. Ha, ha, Aha! Oj, oj.
Właśnie najgorsze jest grube, bo wtedy tobie trudniej się przecisnąć. O, ja nie mogę. Jestem na przedostatnim miejscu, muszę poprawić se statystyki.
Ja mam 10.
A ja se muszę poprawić.
Ale powiem ci, że śmieszna gra.
No, żebyś wiedział. Śmieszna już jest nazwa.
Aha.
Kurde.
Kurwa Feber.
Kurwę. Ja nie mogę, epicko.
Tu masz na polskie, no to jest dokładnie, z angielskiego na polskie tak dokładnie, od angielskiego.
Nieważne.
No to jest, wiesz co, K, A, wiesz, no, przepraszam za moje przekleństwo, no niestety muszę powiedzieć, bo to jest po prostu część filmiku, to jest, muszę powiedzieć, kurwa dalej. To jest, no właśnie to jest tak. I to jest na przykład jedynka, dwójka i tak dalej.
Dobra, Quest 67 coś tam się pyta, czy ktoś nagrywa, ja mu odpowiedziałem.
No to napisz, że mój kolega to ja.
No to też se napisz.
No ja nie mogę, czekaj.
O kurde, ale ze sprinta mam. Jest, wygrałem. Jeszcze cię pobiję.
Okej. Idziemy dalej.
Jest. Jest.
<laughs> Siema.
Ale pobiłem cię. Nie, mamy remis.
Aż ty,
Remis jest.
no. Remisiu, Pemisio. Co?
Dobra. Zabił się sam.
Remisiu, Pemisio.
Pomarańczowy.
Pomarańczowy, aha. No to taka lama, to taki pomarańczowy, no to...
No co?
No tak, ja tak naprawdę to nie lubię pomarańczowego. Lubię niebieski.
Kurde!
To jest mój praktycznie taki ulubiony. O nie no!
Fuck you.
Na moim kanale też mogą pojawić odcinki z Gothica.
Z Gothica?
Tak, no.
No proszę.
Naprawdę ludzie, fajna gra i polecam. Kacper już chyba wie co jest.
Co, ja już wiem, co to jest. Poczekaj, nie da się tutaj w grze wyciszyć? Jest, da się. Dobra.
Da się, da się.
Efekty wyciszę, bo może były za głośne, nie wiem.
U mnie na pewno nie są za głośne. Ale ja...
Wolę...
A, myślałem, że przegram, ale nie.
A!
Ja! <laughs> Takie kółeczko!
Kółeczko zrobił.
A to było piękne, nie?
No chłopie. Przez połowę filmu było za głośno.
O, jaki cham! Ha! Dobra było.
O, ja nie mogę. A ty se kółeczko robisz. Nie, no jestem ostatni. Fejtujcie mnie.
Jejkucie.
<laughs> Hejtujcie, sorry.
O mój Boże!
Kółeczka wszyscy robimy, dawać.
Aaaa! Co to jest?
<laughs> Co ty?
Jeszcze pytaj mnie o mnie rozpiłeś.
O, Quest 6778 odłączył się.
Aha. 6, 7, 7, 8.
Nie będziesz wiedział.
<laughs> Moja babcia.
<laughs> Nie, to nasz nowy kolega.
A! Niestety.
Nie. Nie lubisz go?
Pytanie retoryczne.
<laughs> Dobra.
Ojej.
Dodawaj każdego na Skype'ie.
Co
Będziemy spamić, dawaj.
Nie, bo wtedy ludzie poznają nasze oblicze.
<laughs> Nasze złe oblicza.
Jesteśmy gumisiami.
O, ja nie mogę.
Ja tak światłem.
No to widzisz, no to oglądamy. Patrz, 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 patrz.
O jakie... O Boże.
Wszystko nagrywamy.
Ludzie, jesteś na YouTubie.
Napiszę po angielsku, że wszystko nagrywamy, bo zapomniałem. Wiem, jak jest nagrywamy i wiem, jak jest... Nie wiem, jak jest wszystko.
Al.
No to dobra, dzięki.
Ła! Mój palec!
A ludzie po angielsku?
Ale się walnąłem! Mój palec u nogi!
Ej, a ludzie po angielsku jak jest?
A to tutaj boli. Co?
Ludzie.
Co?
Ludzie po angielsku.
P, E, P, E, O, P, L.
Mogłem się kapnąć.
Ale mnie boli! O!
Jesteś z Anglii, więc wiesz lepiej.
Tak, z Anglii, chyba z Polski.
Jesteś rodowym Anglikiem.
Ła, ale mi boli.
Co cię boli? <laughs> Wygrałem.
3 Al tu do Polacy.
Dobra, mam 23, czyli al tu to pola. Nie. Raczej nie.
Zobaczymy.
Nikodem mi teraz pisze, ale to mniejsza z tym.
Jakim kodem?
A taki no wiesz, pisze. Znaczy jest aktywny, jest dostępny, mi pisze. Wiesz, no taki Nikodem z klas, znaczy z równoległej klasy.
Jak debil.
Dzisiaj my się na przystanku, kurde, ja z Krystianem Nikodemem się śmiejemy na przystanku jak... <laughs> Przez chyba 2 godziny my się śmiali, czy z godzinę jak nic.
Z czego?
Nie wiem. <laughs> Krystian się śmiał, to każdy się śmiał.
<laughs>
<laughs> Ci mówię.
Wow.
A kurde, aj, no ja nie mogę.
Mogę przez moją córkę przejechać.
Nie mogłem. Nie wyrobiłbym się.
Mogłeś! <laughs> Ostry zakręt.
No. Pamiętam, jak nam pierwszy raz pani od niemieckiego powiedziała nam, jak jest zakręt po niemiecku. O, ja nie mogę. To były dopiero dobre czasy.
Kurwa.
<laughs> Die kurwę, nie? A tam muszę pip tobie zrobić 2 razy teraz.
Pip, pip.
<laughs> Dobra, 4.
Pip, pip.
Dobra. Sebolo, wygrałeś? Nie.
Nie, ja jestem koksem.
Nie, wygrałeś, nie.
Nie, Quest 67 wins.
Nie, Wins Quest. To mi...
Wins Quest.
Tylko jaki?
Dobra ludzie, to będzie taki chiński odcinek.
<laughs>
Prowadzono go z chińskich komputerów.
A co, jeszcze nie gramy jednej rundki?
Nie, myślę, że to by było na tyle.
No dobra.
Jak się widzom spodoba, no to może zagramy na konkursach jakichś.
<laughs> No może.
<laughs> Ale
Kurwę forever. Tu mi pisze kurwę forever, ale mniejsza z tym.
hej. Graliśmy dzisiaj w grę o nazwie kurwa na zawsze. Dwójkę. Tak, dwójkę. No i to była epicka gra. Ze mną był Zibi, którego nie było słychać, ale... <laughs> Mówiłem do ściany.
Nie wyszło.
Dobra, koniec odcinka. Do widzenia i dobranoc.
Dobra, dobranoc.
O no nie. Tinky Winky.
Lala!
<laughs>
Czekaj, zobaczę, jak to wyszło. Kawałeczek zobaczę, ty.